Witajcie, widzowie, na odcinku. Mam też teraz live'a. I w- wypuściłem już swoją grę. Ten, kto wejdzie na nią i będę akurat grać, to będzie. Po prostu. Mm, tak, prezentuję wam i mm, dla widzów z live'a, których nie ma. Co, co tu chodzi? Tu można się zamienić z K B D, z K B D. O nie, zacięło się. To to. A, to Gex dołączył. Nie! Nie! O, jestem. Dobra, mam live teraz. I film nagrywam. Może się uda zadzwonić. Czekajcie, widzowie. Yy, na razie.
Uwaga, widzowie, Geksu zaraz przyjdzie do mnie. Nikogo nie ma, ale... A, właśnie, film jeszcze nagrywam. Filmu. Też spróbuję. G... Rex dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Admin. Nie wiem, czy to zadziała, ale... Czekam sobie z tym. Idzie Geksu! Dobra, widzowie. Zaraz do mnie już idzie Geksu. Zaraz będziemy już razem. Mm. Co to brzmiało? Napiszcie w komentarzach, czy myślicie, że Real Madryt słusznie wygrał tą Ligę Mistrzów. Według mnie zasługiwał jednak, ale trochę szkoda Borussii. Poka. No spróbuj przekręcić z tyłu. Poczekaj. Oj, poczekajcie, widzowie, coś się psuje.
Dobra, już jesteśmy.
Siemanko, jak ja dawno nie nagrywałem tak dawno.
Tak, właśnie. No.
Kurde, nie, że koło nie, nie odpadnie.
Jego odpadnie, dobra.
<laughs> Na starym krześle jego siedzę. Już mówiłem to pięćdziesiąt razy dla was, ale jeszcze.
No. Jak będziesz chciał podłączyć, to mi powiedz. Na razie.
No. Y, ogólnie,
Przywitaj, dobra. Tak.
ogólnie wydałem na jedną grę czterysta Robux.
A.
czterysta sześć Robux.
Dołączaj i przechodzimy to.
Znaczy czterysta pięć Robux.
A w ja, na jaką?
No taką, bo ja w nią, ja w nią sobie gram długo.
A, tacji bossa. Dobrze, u mnie nie ma Game Passu. Jeszcze muszę coś zobaczyć, bo dodałem losową rzecz.
A Franek mówi na...
No właśnie, nie ma Game Passu.
A mój, mój kolega...
Ty, donate'a se dodam. Jak ktoś będzie chciał, to mnie zdonatuje. E!
Ej, a mój,
A dobra, już się zrespiłem.
ej, a mój ten kolega Franek na tą grę Boss Taxi, czy tam jak ktoś ehem, mówi po prostu, gramy w te taksi.
No. Postaci.
No, a ja od niego tak się już przyzwyczajam, że ja... Rozumiecie, że on zamiast czemu, to wiecie, co on mówi? Dlaczemu?
Dobra, przechodzimy gierkę. Dołącz na serwer mój Discord. Czy ty nie masz już Discorda?
Ej, w ogóle... Nie, ja usunąłem Discorda, bo kurde, nie chciałem, chciałem kurde pisać nic sobie i nie używałem Discorda.
A, no dobra.
Fajny mam plecak za kilka Robux.
No.
Za sześćdziesiąt,
Wygląda bardziej bogato niż za kilka Robux, ale...
za sześćdziesiąt coś. Tam za osiem.
U, Sigma, Sigma.
Czy tam za osiem.
Jak ci się podoba mój małpiszon?
Czy to jest na serio?
Tak, oczy mu się zepsuły. A tu co ma na brzuchu, nie pytaj. Dobra, ha! Przechodzimy tą grę, ona jest...
To ma na brzuchu gu... Nie powiem co?
Yy, widzowie z filmu, z live'u, ale nie ma chyba nikogo na live'ie. Napiszcie w komentarzu, czy gracie w Squad Busters. Bo my gramy.
O kurde.
No nie ma nikogo niestety na live.
Ja mam bardzo dużo zadymiarzy.
Jezus Maria, postaci.
Znaczy postaci, co ja mówię.
Ej, chcesz być Skibidi Toiletem?
Skibidi dobra, jest, jest, jest.
A nie, bo Skibidi Toilet się zepsuł. Ale... Pa, można biegać.
Jestem tu. Czekam.
Pa.
To się laguje.
Kamera sren.
Nie wiem dlaczego, będę musiał to naprawić. Od kiedy opublikowałem, to się laguje.
Czyli to jest twoja gra?
No.
O kurde.
Teraz chcę ją rozwijać.
Ja sprawdzę, czy checkpointy grają. Działają.
Właśnie to jest największy problem, bo czasami działają w większości, ale czasami właśnie nie działają.
No to po prostu przycisnąłem pięćdziesiąt razy i działają.
Nie, czasami nawet raz działają. O, to akurat jest mega łatwy level. O, i ten też, tylko trzeba wykminić, jak to zrobić. Po prostu skaczesz sobie milion razy przy ścianie.
Ale tak o. Ja pierdzielę. Chryste Panie.
Widzowie z odcinka, wy macie w komentarzu yy, link do tej gry, a widzowie z live'a macie na czacie.
Ej, rozumiecie? Ej, rozumiecie, że ja tak...
No nie!
Ej, rozumiecie, że ja tak...
Się zaraz wkurzę.
Że ja tak dużo nie, długo nie miałem obserwacji, a teraz mam dziesięć, bo sobie powchodziłem na różne konta i sam sobie podawałem, bo się wkurzyłem. Więc mi nie zostawiacie. No i niebieskie to było źle.
A jak ja się wkurzyłem na to. O, przeszedłem. O właśnie.
No i ja...
Poczekaj. Nie wiem, dlaczego to się tak yy, laguje.
Mam nowe konto.
Teleport.
Mam nowe konto, bo ta. Mam nowe konto dlatego, że... Jak to się nazywa? No tamtego nie chcą mi przyśleć na e-mail.
A, ja już to znam na pamięć. Albo... Eee, tylko niebieskie jest złe?
<laughs>
Co jest? Są dwa dobre. Eee, to tu żółty i niebieski jest. Co jest? Czemu to, to jest takie łatwe?
Powiem ci jedno.
Checkpointy nie działają.
No dzięki.
Raz działają, a później już się psują. To trzeba wymienić checkpointy w ogóle. Będę musiał, może jeszcze na tym live'ie, bo odcinek zaraz kończymy.
Bo ja chciałam na innym telefonie y, zalogować się na konto te Antek trzy trzy cztery sześć siedem siedem osiem i no tak. No zrobiłem źle konfigurację i no
Nom, nom, nom.
no no no. No i, no i po prostu
To jest fajny level, bo można... Bo jest taki level, gdzie się skacze po skibidi toiletach, na których można usiąść.
normalnie po prostu próbowałem sobie,
No nie, to jest zepsuty level.
zrobiłem raz źle konfigurację.
To jest zepsuty level.
Raz źle zrobiłem konfigurację i po prostu nie mogłam.
O, teraz checkpoint już działa. Ale niektóre działają, niektóre nie działają. Nie, nie rób, bo to jest nie... Zapomniałem poprawić ten błąd, że tu się nie da.
Chciałem się zalogować, zrobiłem źle konfigurację, nie mogłem dołączyć w ogóle.
To jest mega fajne akurat.
Zrobiłem raz źle konfigurację.
A ja zmie... Wiecie co? Ja za sto robuxów zmieniłem nazwę mojej grupy, żeby mógł tam robić gry, a dalej nie przełączyłem tej gry na tą grupę. Więc polecam. Ale będę musiał przełączyć. Pa, tu możesz iść bokiem i tu co już tu przeżyjesz. O, i to jest mega trudny level akurat. Ja nie, nie wiem, jak go zrobić.
O, checkpoint zadziałał.
No tak, czasami działają właśnie.
O kurwa, łatwo.
A ten jest fajny level akurat, który robisz. A tego, ja nie wiem, czy ja tu coś zmieniałem, ale to jest mega trudne. Na, da się to zrobić, ale to jest mega trudne.
Weź mi ten.
Pomóc ci?
Czekaj, pomóż mi.
Lol. Nie o to mi chodziło. Już, nie musisz tego przechodzić. Ale to jest łatwy le- level, jak grasz na komputerze. Może i na telefonie nie, ale... I to jest... To jest możliwy level.
Podskoczyłem, tylko a mnie zabiło, kurde. Nie, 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 nie pojmuję tej gry.
<laughs> Nie, no nikt niestety nie ogląda live'a.
Film ogląda pewnie.
No, nie ma na razie jeszcze.
Będzie, znaczy będzie oglądać.
No na pewno. No, ajajaj! Co ja zrobiłem? I jak się zrespię na... No właśnie, zrespiłem się. Niektóre checkpointy nie działają, trzeba je wymienić. Wszystkie chyba będę wymieniał, ale... To jest mega trudny level, ale jest możliwy. Aj.
Teraz mi gdzieś w normalnym miejscu. No, dziękuję, dziękuję.
A mnie na śro... O.
Niczego nie dotknąłem. Praktycznie prawie niczego nie dotknąłem.
Ta, ja też tak wiem, a jednak dotknąłem. To jest taki trudny level. Kto to wymyślił? Nie, tyle brakowało od checkpointu.
To jest level, nie powiem jaki, bo nie można tego mówić na YouTube.
Nie no. Chcecie odcinek z Squad Busters? Pytam do odcinka, bo na live nikogo nie ma. Jest! O, Jestem już na poziomie trzygłowego Skibidi Toileta.
O, dobra.
I tak! Najlepszy level teraz.
Dobra, przeszłem, przeszłem, przeszłem.
Teraz najlepszy level, pa. Panato, panato.
Ach, no.
Skaczesz i siadasz w tym Skibidi Toilecie. Skaczesz! Widzisz, to jest oszustwo, można powiedzieć tak.
Ej, przeszłem ten level, ten trudny.
No, on jest trudny, ale to nie jest najtrudniejszy. Jest jeden niemożliwy. No, za daleko jest jeden klocek, będę musiał to na pewno poprawić. To jest chyba najłatwiejszy level.
Błagam, tepnij mnie.
A na jakim byłeś levelu? Po tym wulkanie?
No, po tym wulkanie, na tym... O, na tym świdru. Dzięki.
Y, s- Widzowie, ja to poprawię jakby.
U, dobra, przeszłem za, dru- za trzecim razem, za trzecim razem.
To się kołysze? Nie. To się nie kołysze. No to łatwizna.
A i to jest łatwo. Mówię to, że ja, że...
No. Jak spadniesz... A, to jest najłatwiejszy level. To jest- A, nie zapisało się, bo ja tu jeszcze kilka leveli dodałem.
Nie! Podskoczyłem do góry i mi wywaliło w dół. I ja byłem już po świdrze. Ja byłem na tym...
Ludzie dajemy. Gdzie byłeś? Na Skibidi Toiletach.
Na skibidi. Na skibidi. Skibidi skibidi.
<laughs>
Gdzie? Gdzie?
Planowane.
Gdzie?
Dobra, ja muszę... Zaraz będzie reset serwerów. Reset serwerów zaraz będzie. A, a ja na razie... Czemu?
Ja może zrobimy zaraz nową mapę, którą ja zrobię sobie.
Reset serwerów.
Którą ja będę mówił trochę i ty będziesz mówił, co robić.
No dobra. Kolejna gra?
<laughs> Będzie taka gra, gra do zabawy. Może dodamy tam jakąś atomówkę działającą. Jest.
Nie! Już się bałem, że mi zbanowali grę. Coś się zepsuło na Roblox Studio. Ja wam zaraz to przełączę. Tu y, okna. Okej. Macie teraz pokazane. Patrzcie. Klikam y, Save As. A, bo to nie ta gra. To sorry widzowie. O co ta gra? Co się psuje tutaj? O, wiem czemu! Bo jest publiczna. I teraz będzie, będzie działało. Co jest? Może najpierw trzeba save to Roblox. Publish to Roblox może. Czekajcie, na razie gra jest niedostępna. Zobacz, czy możesz zagrać. Ale nie, nie tu.
Tu?
Nie możesz, dobra. Ja tu na razie jeszcze testuję. Jest, dobra. Opublikujemy tą grę znowu. Co tu się stało? E, co ty? Dobra. Się zepsuło. Dobra, i teraz już można grać normalnie.
No fajnie. No. O! Dobra, da się.
Możesz wejść tędy. To to samo będzie. Co tu się dzieje? Dobra, przechodzimy. Dobra. Nara widzowie. Do odcinka.